Cześć wszystkim, moi drodzy, ja jestem Sou, a to są rośliny versus zombiaki. I zaraz się zastanowimy, jakie plansze. Zaginione miasto, a może jaskinie, mamy tu 24 na 30. Może plaża, a może światy mroczne, a może Dziki Zachód. Dziki Zachód jest dla mnie taki trochę trudny. Ja bym wziął dzisiaj jaskinie, jeszcze porobił. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, z tych jaskiń. Plansza numer 25. Chyba w jaskiniach ostatnio coś się trudnego działo, ale sam nie jestem pewien już, nawet nie pamiętam, jak grałem. A, ten by Koko by chciał. Ojoj, a to co będzie robiło? Ja nie wiem, co to jest. Zobaczymy, jak coś będzie szło. A, to tak strzela. A, szczaję, o co chodzi. No, powiem wam, że jest to ciekawa roślina. Na pewno mocno bije. Dobra, cebulka, która spowalniała ich. Cały problem polega na tym, że... O nie. Aha, dobra, ci z tyłu padną, tak czy siak, nie? O nie, coś mi przeszło jedno. Dobra, tak zrobimy. Cebulka! Dobra, idzie ten <laughs> smrodek z małymi. Dobra, znów go u tego unieruchomiliśmy. No powiem wam, że niezła jest. Naprawdę niezłe są te rośliny. Bardzo mocne są. To zdecydowanie na plus tutaj. O, tu się nic nie da zrobić. On nas będzie przepychał non-stop. Widzicie to? Ale da się tak na pewno zrobić. I da się tak zrobić.
Dobra. No i myślę, że to by było chyba na tyle. Ona jest niezła, ta roślina, mocno, tylko strzela pod kątem, no. Będziemy musieli się postarać tutaj, wymyśleć, jak ją stawiać, żeby było dobrze. Co to jest z tą kamerą, powiedzcie mi. O, teraz jest dobrze. Dobra, dajmy im cebulkę jeszcze. I umarli. Strasznie jest gorąco, tak mi się pić chce. Dlatego ostatnio nie nagrywałem, wiecie. Och. Masakra, moi drodzy, pamiętajcie o łapkach, jeśli wam się film podoba, jeśli oglądacie, jeśli lubicie moje odcinki z Plants vs Zombie, to zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem i pod innymi, które oglądajcie. Nie zapominajcie o tym, bo jak mało łapek jest, to ja później myślę, że coś, wiecie, mówię, o, chyba był nudny odcinek, albo już nie chcecie małpek, znaczy tych roślinek, nie, bo już wam się nie podobają. Na pewno papryka miała być, nie? A może tego ognistego też damy? Wiecie co? Musimy mieć coś na pewno na te fretki całe. Może to? A może to? Ach, dobra. A, bo my mamy już tą roślinę. Ona została za nas wybrana. No dobra. No, jak on tą fretkę uruchomi zaraz, to będzie masakra. Dobra, bo to się zaraz źle skończy. Tu już trzeba zacząć te dawać. Czemu on przeszedł po tym? Nie rozumiem tego. Patrzcie, oni przechodzą, nie Nie skręciło ich, to w ogóle tego nie rozumiem teraz. Tych też nie skręca. A to ciekawe. Nie powinno tak być chyba, nie? Coś tu się im pomieszało. Dobra, ładnie. Widzę, że ładnie mnie tutaj orają. O masakra. No nie wierzę w to po prostu, że tak się przytrafiło nam. Weźcie, bo mi tu zawiewa mróz. Dobra. Okej. O, teraz jest dobrze. Dobra. Okej. Dobra, moi drodzy, mamy to chyba, nie? No, naprawdę mocne są te rośliny. Tylko trzeba uważać, bo ta dolna linia i górna są tak średnio bronione przez nie. Tak szczerze powiedziawszy. A, nie mamy tego jeszcze, bo to jeszcze nie jest koniec. Dobra. No, teraz to już na pewno to mamy. I odepchnięty, co?
Co on robi na całą... A, patrzcie, on się dzieli. Musiałem sprawdzić, co ta roślinka robi, jak się na niej użyje. Czyli na fasolce, jak się użyje power-upa, to się jeszcze 3 fasolki z niej powstają. Sprawdźmy, czy w ogródku czegoś nie mamy do zrobienia. Wydaje mi się, że miałem jakieś niedorośnięte roślinki. No właśnie. Okej, tą podlejemy. Okej, i możemy wracać już do mapy naszej. Okej, mamy tą roślinkę. Plansza numer 27 teraz. Dobra, musimy je chronić. O nie. No to co? Grzybek na pewno. Na pewno takie. Możemy to wziąć. Możemy to... No możemy je też wziąć, bo one są niezłe całkiem. Same w sobie nie. Gdzie one są? To jest to? Nie, to nie jest to. A, to jest to. A, no i coś na odmrażanie u nas przecież zamrozi zaraz. Ta roślinka jest z zaginionego świata, jakby ktoś nie wiedział. Zobaczymy, jak sobie dadzą radę te rośliny. Na krawędziach damy te za 175, bo one będą lepiej biły. Dobra. Dobra. Okej.
Dobra. Tutaj żeśmy odsunęli ich. To jest też dobre na nie, patrzcie, bo to się odbija chyba od jednego do drugiego, nie? Czy nie? Oj nie, nie tu miało być, ale to nic. Dobra. Musimy trzymać też moc na tego dużego, wiecie? Dobra, oni tu coś próbują przesuwać, ale prawda jest taka, że nie mają za bardzo co. Dobra. Dobra, idzie teraz duży. Okej, tu żeśmy ich trochę... O nie! Ale mi tu weszli, nie? W ogóle kompletnie tego nie zauważyłem. A, bo on mi rzucił na niego, no ta... Można się było tego spodziewać, że takie coś mi zrobią.
Dobra, skosiliśmy go. Dobra. Udało nam się, ale się skupiłem na grze. Nic nie mówiłem do was, nic do was nie mówiłem. Ale widzieliście, co się dzieje. Widzieliście, co się dzieje, takie rzeczy tu się dzieją. Że człowiek sam nie wie, co ma robić. No dobra. Reklama jakichś wyścigówek. Co teraz? Musimy zaplanować naszą obronę i pokonać ich. No ale za 2,5 tysiąca to będzie ciężko zaplanować obronę, naprawdę. O, ale możemy tego wziąć. Mi się wydaje, że tylko te laserki chyba, no bo co ja tu mogę więcej zrobić? To chyba za drogie będzie, żeby się tu bawić, chociaż kto wie. Pierwszy jest za darmo, a drugi już kosztuje drogo. Dobra, zobaczmy. No dobra. No i zobaczmy, mamy 5 tych. Dobra, fretki od razu padają, więc to jest dobre. Ach, no tak, zapomniałem, że oni się jeszcze mrożą. O ja, to jak oni nam zaczną mrozić nas.
No to <laughs> restart. Oj, zapomniałem zupełnie o tym. To zmienia postać rzeczy zupełnie w ogóle. <laughs> Masakra. Dobra, ale ja wiem, jak to zrobić. Jeszcze raz bierzemy. Te lasery były dobre. Lasery były dobre. To dołożymy jeszcze ognistego. Ten też był niezły. Plus jeszcze oczywiście ten darmowy. No może być ten, ten i ten awaryjny, tak? Let's rock, dobra. Przepraszam, że tak trochę amatorsko zagrałem. Ja tak zawsze. No nie wiem, dobra, zobaczmy, jak to się będzie sprawdzało. Nie wiem, czy ten pancerz, on chyba działa na czas, nie? Czy on działa na jakąś, na odporność jego? Dobra. Szczerze powiedziawszy, oni po jednej takiej fali, jak już ją przeszli, już można by ich było zostawiać, nie? Oj, a zaraz mi zabraknie tych, wiecie? Dobra, tego trzeba dać do ten... Dobra, jest dobrze.
Właściwie to moglibyśmy tak zrobić i go przejechać, nie? I to by chyba załatwiło sprawę. Ha! Mamy to zrobione. Co wy na to? Ładnie nam poszło? Elegancko, wydaje mi się. Elegancko. No i mamy to. Fight Dr. Zombos. Dwa levele nam zostały do doktora Zombosa, ale my ich sobie dzisiaj nie będziemy jeszcze robić. Ja ten jeden odcineczek nagrałem, ale jest tak gorąco, że kończę. Naprawdę kończę nagrywać. Macie ten jeden odcinek, zostawcie jakieś komentarze, zostawcie łapki, jeśli wam się podobało, jeśli dotrwaliście do końca. Tymczasem ja lecę i idę się trochę schłodzić, bo jest masakra. Po prostu 30 stopni mam chyba tutaj w środku albo 35. Cześć, trzymajcie się.